Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna dwa tysiące dwudziesty trzeci, wrzesień, matematyka, zadanie numer sześć. Rozwiąż równanie trzy x do potęgi trzeciej minus sześć x do potęgi drugiej minus dwadzieścia siedem x plus pięćdziesiąt cztery równe zero. Zaczynamy od kosmetycznej zmiany, to znaczy zmieniamy miejscami drugie i trzecie wyrażenie w naszym równaniu. Teraz z pierwszych dwóch wyrażeń wyłączamy przed nawias trzy x. Z pierwszego wyrażenia w nawiasie dostajemy x do potęgi drugiej, a z drugiego minus dziewięć. To dlatego, że trzy x do potęgi trzeciej dzielone przez trzy x daje właśnie x do potęgi drugiej, a minus dwadzieścia siedem x dzielone przez trzy x daje dziewięć. Z trzeciego i czwartego wyrażenia wyłączamy przed nawias minus sześć. W nawiasie też dostajemy x do potęgi drugiej minus dziewięć. Ponieważ wyrażenie x do potęgi drugiej minus dziewięć występuje dwukrotnie, to wyłączamy je przed nawias. Mamy teraz x do potęgi drugiej minus dziewięć razy trzy x minus sześć i to wszystko jest równe zero. Do pierwszego nawiasu stosujemy teraz wzór skróconego mnożenia. Zamiast x do potęgi drugiej minus dziewięć możemy zapisać x minus trzy razy x plus trzy. Z drugiego nawiasu wyłączamy liczbę trzy. Choć nie jest to potrzebne, możemy jeszcze podzielić nasze równanie obustronnie przez trzy. W obecnej postaci równania po lewej stronie mamy iloczyn trzech nawiasów, który ma być równy zero. Dowolny iloczyn jest równy zero, jeżeli przynajmniej jedno z mnożonych wyrażeń jest równe zero. Pierwszy nawias zeruje się dla x równego trzy, drugi dla x równego minus trzy, a ostatni dla x równego dwa. W takim razie wyjściowe równanie ma trzy rozwiązania: trzy, minus trzy i dwa.